Napieramy i...
Nie mogę, on...
Bu, bu, bu,
Wiecie, co jest grane?
Cicho!
bu, bu. I tak 20 godzin, no, rzucają. Bu, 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 bu. Może fajna impreza. Młodzież często reaguje śmiechem na profilaktyce, ale dla mnie nie jest ważne, czy fajna impreza, ale po czym się ludzie młodzi ruszają.
Tylko się bawi, bawią.
I teraz pytanie do was. Co młodzież robi na imprezach? Słucham was. Modli się?
Halo?
Co możesz robić na imprezach?
Proszę pana, tak, aktualne, aktualne.
Coś ty powiedział?
A już pan dzwonił?
Imprezuje? Pije, ćpa? Co jeszcze?
Się bawi, rozmawia, nie wiem, dyskutuje na różne tematy.
Rafał, trzymaj mnie normalnie, bo nie wytrzymam. Rodzice puszczają często... Nie będę siadał. Puszczają ludzie młode na dyskoteki, sądząc, że dzieci właśnie się robią wszystko, tylko nie to. Jak wszyscy to robią, to w tym momencie działa presja środowiskowa i o tym rodzice znowu zapominają. Co się dzieje? Więc osoba wpada w euforię. Świetna impreza, ale przychodzi z dyskoteki, wygląda to w ten sposób. Przychodzi, kładzie się nad ranem i zwija się z bólu. Boże, moje stawy, nogi, nie mogę spać, nie mogę jeść. Mama mówi, synku, chodź zjedz z nami śniadanie, obiad. Mamusia, zjem w pokoju. Oczywiście nagle chudnie, dziewczyna chudnie, widać na oczach, że chudnie, traci wagę, ale ona mówi, że ona się odchudza, a pełno pryszczy na twarzy. I oczywiście muzyka w pokoju. Co się dzieje? Oczywiście przychodzi, źle się czuje, ledwo co udało się jej przeżyć. Okazuje się, że przychodzi do kolegi i mówi: Rafał, słuchaj, co to było? On mówi: biedaku, ty miałeś zwalicho, ale wiesz co, ten środek ci pomoże. I nagle w pewnym momencie osoba nie zauważy, że bierze trzeci raz, czwarty raz. Dlatego my mówimy o uzależnieniu jako pułapce. Osoba wchodzi w pułapkę i jej w ogóle nie widzi. Co się dzieje dalej? Oczywiście spróbowałem trzeci raz, więc trzeci raz biorę, bo się źle czuję, a czwarty raz biorę, bo muszę. Z innej wersji. Droga narkomana jak wygląda, żeby Państwu lepiej przedstawić ten obraz. Wygląda to w ten sposób. Pierwszy raz się bierze, bo się jest namawianym. Drugi raz się bierze, bo jest świetna impreza. Poznałem na dyskotece fajną Lolę, to znaczy nie Lolę, tylko Monikę. Ja jej na dyskotece kupiłem loda, skonsumowaliśmy sobie go w samochodzie, było fajnie.
No, po prostu jest kozakiem, kurwa, mojego życia.
Oczywiście, co widać na dyskotece? Na dyskotece naprawdę zachęcam wszystkich widzów, rodziców do pójścia na dyskotekę w sobotę o 2:00 nad ranem, jakiejkolwiek dyskotece i zobaczycie Państwo straszną tragedię, która się dzieje na parkingu. Jak to wygląda? Na przykład ja często, kiedy jestem na dyskotekach, patrzę, co się dzieje na parkingu i okazuje się, że ludzie ciekawi Zjawisko, dosłownie samochody równo są poustawiane, co drugi samochód szyba zaparowana, a samochód co to oznacza?
Jezu, nie mogę, nie mogę.
To oznacza, że prawdopodobnie Monika z Rafałem w Polonezie sprawdzają resory. Okazuje się, że to nie są resory, tylko to jest po prostu to, co towarzyszy całej narkomanii, czyli wszelkiego rodzaju perwersja na tle seksualnym. Ale co się dzieje? Poznałem Monikę, perwerek spróbowałem, spodobało mi się, no więc ja kupiłem lody, ona kupiła mnie, no i co się stało? Okazuje się, że zaczynam szukać pieniędzy. Co ja mam wymyślić? On wszystko wymyśli, jest geniuszem, kłamcą i geniuszem, więc w pewnym momencie myśli, Boże, tolerancja u mnie wzrosła, ja potrzebuję coraz częściej, ja się chcę dobrze czuć, przecież ja nic złego nie robię. I zaczyna się wchodzenie w kolejne, pogłębiające zjawisko, które często się kończy, że rodzice potrzebują lat na zaufanie na nowo swojemu dziecku. Dziecko, kiedy się u nas chce, pomagamy mu, leczy się, czy wychodzi z tej narkomanii, chce, żeby rodzice szybko do niego wrócili. Ale rodzice się go boją. Boją się tego zjawiska, bo okazuje się, że w zjawisku narkomanii występuje coś takiego. Więc wygląda to w ten sposób. Dziecko miłe, grzeczne, ulizane, piękna fryzura przychodzi do mamusi. Przychodzi do mamusi niby tak w ukryciu, przychodzi, krzyczy: mamunia, mamusia, mamunia, mamusia, mogę iść na dyskotekę, no proszę cię kochana, no proszę cię, mogę iść na dyskotekę, jaką ja świetną lolę poznałam na dyskotece, mówię ci mamusia, taka fajna laska. A mamusia mówi, dobrze synku, pobaw się, to w końcu masz te 4 włosy pod pachami, 14 lat, już jesteś na tyle dojrzały, możesz iść. Co się dzieje? Rodzice puszczają, nie zdawając sobie sprawy, że dziecko coś zrobiło. I w pewnym momencie rodzice często o tym nie wiedzą, a jak się już dowiedzą, to już jest za późno. Co to jest? Co to jest? Okazuje się, że w moich rękach pojawiło się dziwna rzecz. Co to jest? Musimy to sprawdzić. Oj, spadły klucze, przepraszam bardzo. Uch, sprawdzimy jak studenci.
Pan przeszukuje tej pannie ten?
Ojcze Waldemarze, no studenci, ja tu ciemność widzę. Ciemność, nie ma, ale nie chodzi o to. Co to jest? Wielu ludzi, kiedy ja mówię do ludzi młodych, słuchajcie, co to jest, oni mi mówią, że to jest portfel. Ale ja tak naprawdę mówię, że jest to początek końca. Dlatego że narkomanii jest okradanie samych siebie. My mamy ludzi, którzy do nas trafiają, którzy wynoszą komputery, ciuchy, sprzęt, meble. Wszystko idzie, wszystko, wszystko, żeby zaćpać. Jego już nie interesuje, ile rodzice się dorabiali. Może mieć majątek, on weźmie karty kredytowe, karty bankomatowe, wszystkie pieniądze, byle żeby przeznaczyć na ćpanie. Po co? Bo on chce się dobrze czuć.
Co się dzieje? Okazuje się, jak to nazwać zjawisko, jak można okradać samego siebie. Jest to tak naprawdę, narkomania jest kopaniem pod siebie dołek i osoba, kiedy w niej wpadnie, nie ma możliwości wyjścia. No bo jak rodzice mają na nowo zaufać synkowi, na przykład przykład jednego z naszych pacjentów, który wyniósł majątek wartości wielu milionów złotych, który sprzedał w lombardzie za 400 złotych. I rodzice zwariowali.
Pani Bożeno.
Pani Bożena!
Pan Artur ma rację, bo nasz syn też nas okradał ze wszystkiego. Co szło sprzedać, wszystko okradał. I mało było tego, jeszcze on kradł, nie? I przynosił różne, nawet my nieświadomie z początku, żeśmy spali, brał przyczepkę, samochód i okradał wszystkich po kolei, sąsiadów, kogo szło.
Dokładnie.
Czyli przy was też wynosił rzeczy z domu? Czy wchodzicie do domu i co? Nie ma...
Po prostu my zauważyliśmy, że ginęły pieniądze, zginęła mi obrączka, pierścionek, różne rzeczy, zginęły kany, co dla niego to nie, może nie było dla nas, było dużo.